I teraz z przyjemnością chcę zapowiedzieć Małgorzatę Winiarek-Gajewską, prezesa zarządu N D I S A, czyli inwestora prywatnego rewitalizacji w Sopocie, żeby nam, z nami się podzieliła swoimi doświadczeniami, żeby powiedziała, jak to wygląda z punktu widzenia dewelopera, partnera.
O którym już mówił pan prezydent. Bo to jest ta, ta, ta trzecia strona, te różne punkty widzenia, one są bardzo ważne.
Dokładnie tak, jak pani to czuje, na ile to jest rzeczywiście uruchamianie potencjałów w Sopocie, na ile to jest po prostu dla was dobry biznes,
A może jedno i drugie.
a może jedno i drugie. Bardzo prosimy.
Dzień dobry, dziękuję bardzo za zaproszenie do tej debaty i do takiej możliwości prezentacji. Rzeczywiście Sopot i rewitalizacja centrum miasta jest mi szczególnie bardzo bliska. Jest to projekt, przy którym przez wiele lat pracowałam, nadzorowałam nasze uczestnictwo, czyli naszego partnera prywatnego w realizacji tego przedsięwzięcia. Myślę, że to przedsięwzięcie ma o tyle istotne znaczenie dla takiej oceny korzyści płynących z partnerstwa publiczno-prywatnego, że to już jest projekt z pewną historią. To jest projekt, który przeszedł zarówno fazę realizacji, jak i operacyjną. Ten proces współpracy, powiedziałabym partnerskiej z partnerem publicznym zakończył się w dwa tysiące trzynastym roku, kiedy miasto Sopot opuściło spółkę celową. I, i ta perspektywa, myślę, że daje dobry, dobry ogląd tego, jak rzeczywiście takie projekty funkcjonują i jakie korzyści z ich realizacji płyną, zarówno ze strony dla, dla, dla partnera publicznego, prywatnego, ale również dla całego otoczenia projektu. Jeżeli Państwo pozwolą, to zanim przejdę do omawiania szczegółów związanych z realizacją tego, tego projektu, to kilka słów na temat samej, samego projektu, bo wiem, że nie wszyscy Państwo znacie szczegóły, szczegóły tego projektu. Gdybym mogła prosić o kolejny slajd. Ważne, ten projekt rozpoczął swoją historię w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, więc jest to naprawdę spory szmat czasu. Jego inicjatorem i pomysłodawcą było miasto Sopot, które, no, że tak powiem, w wyniku wewnętrznej dyskusji doszło do przekonania, że ta rewitalizacja bardzo centralnego, takiego kluczowego miejsca w Sopocie wymaga, wymaga działania, jednocześnie jego skala jakby jest nie do ugięcia wyłącznie dla partnera, dla, dla, dla samego miasta, miasta Sopot. Stąd pomysł Poszukiwania partnera, tak naprawdę to, to było poszukiwanie partnera prywatnego do realizacji przedsięwzięcia polegającego na rewitalizacji określonej, wytypowanej części miasta przeznaczonych do tego terenu przy ustaleniu określonych założeń, które miasto przyjęło w tamtym czasie. I te założenia dotyczyły po pierwsze tego, że tereny, które zostały przeznaczone do rewitalizacji, zostaną udostępnione partnerowi publicznemu, prywatnemu do, do ich realizacji. Po drugie, że miasto będzie chciało zrealizować określone cele publiczne i tymi celami publicznymi w tym przypadku była realizacja określonej powierzchni wystawowej dla Państwowej Galerii Sztuki, która wcześniej funkcjonowała w Sopocie, oraz realizacja tunelu w ciągu ulic Powstańców Warszawy i Grunwaldzkiej. Miasto też przyjęło takie, które było bardzo istotne, że poza zaangażowaniem w postaci aportu nieruchomości nie będzie chciało się angażować w żadne finansowanie tego projektu, ani gwarantowanie określonych aspektów komercyjnych. Ten projekt był tak pomyślany, żeby jakby część komercyjna projektu udźwignęła te elementy, które miały być przeznaczone dla partnera publicznego, a jednocześnie zrealizowała cel w postaci realizacji określonych celów funkcjonalno-programowych tego przedsięwzięcia. W toku wtedy został ogłoszony przetarg. My w tym przetargu złożyliśmy swoją propozycję łącznie z koncepcją tego, co chcemy zrealizować w tym przedsięwzięciu i nasza oferta została wybrana. Projekt był, że tak powiem, przewidziany tak jak typowy projekt publiczno-prywatny, gdzie partner prywatny miał być zobowiązany do zrealizowania jakby całego procesu, czyli jakby wymyślenia go, zorganizowania, ustrukturyzowania, pozyskania finansowania, uzyskania wszystkich decyzji administracyjnych związanych z zaprojektowaniem tego, tego obiektu, zrealizowania, no i wdrożenia do realizacji i zrealizowania tego celu, który był istotny dla partnera, dla partnera publicznego. Założenie było takie, że miasto wniesie grunt, po czym po realizacji przedsięwzięcia wyjdzie z tego projektu poprzez umorzenie swoich udziałów i odzyskanie tych, że tak powiem, składowych, które były, były ustalone jako cele, cele publiczne. Tak jak Państwo widzą na slajdzie, jednostką publiczną był Urząd Miasta w Sopocie, inwestorami projektu byliśmy my, N D I, a na etapie już strukturyzacji finansowania, na tak naprawdę ostatnim etapie dołączył do projektu kluczowy inwestor kapitałowy i bank finansujący, Bank P K O B K. Działaliśmy poprzez projektu Centrum Haffnera, stąd nazwa, nazwa projektu, a w toku realizacji tego projektu dołączyli do nas partnerzy komercyjni, którzy traktuje, których traktujemy jako istotny, traktowaliśmy jako istotny element powodzenia tego projektu, ale którzy są tak naprawdę partnerami operacyjnymi. Mam tu na myśli Marriott, ówcześnie był to Starwood z siecią, z marką Sheraton i Multikino. Gdybym mogła poprosić o kolejny slajd. Przypomnienia kilka zdań na temat tego, czym, czym, co obejmuje projekt Centrum Haffnera. Więc przede wszystkim kluczowym elementem jest, jest dom zdrojowy, który jest zrealizowany na, na miejscu dawnego domu zdrojowego zniszczonego w trakcie wojny i którego tak naprawdę jedynym elementem zachowanym z tego pierwotnego obrazu jest, jest rotunda, tak naprawdę w dużej mierze zrewitalizowana, z taką niewielką częścią zachowaną rzeczywiście z oryginalnego budynku. I połączony dom zdrojowy z hotelem Sheraton, który też znajduje się w oryginalnym miejscu hotelu, który tam funkcjonował przed wojną. Poza tym jest to budynek biurowy przy ulicy Powstańców Warszawy, który jest dzisiaj siedzibą naszej spółki. Jest Promenada Sopocka, która zawiera kompleks kinowy i obiekty komercyjne. Jest Kamienica Sopocka, która jest takim niewielkim projektem mieszkaniowym, który miał jakby wspomóc ten komercyjny aspekt projektu. I to, co tutaj z tej perspektywy nie widać, to jest tunel, pod, o którym już wspomniałam, w ciągu ulic Powstańców Warszawy i Grunwaldzkiej. To, co warte jest przypomnienia i powiedzenia, to jest, że projekt, który fizycznie powstawał na przełomie lat, na początku lat dwutysięcznych, to są budynki o powierzchni łącznej pięćdziesięciu jeden tysięcy metrów kwadratowych, co przy skali Sopotu, czterdziestotysięcznego miasta, jest naprawdę, że tak powiem, wielkim przedsięwzięciem, a jeśli jeszcze weźmie się pod uwagę skalę budżetu, który był ostatecznie ustrukturyzowany dla tego projektu na poziomie stu milionów euro, to myślę, że nawet z dzisiejszej perspektywy niewiele jest projektów, niewiele jest projektów porównywalnych. A rzeczywiście trzeba pamiętać, że w tamtym czasie i w tamtej sytuacji rynku komercyjnego to było nie lada, nie lada przedsięwzięcie. Bardzo proszę o kolejny, kolejny slajd. To, co jest warte też powiedzenia, co już wynikło w toku realizacji projektu, to to, że cała infrastruktura sąsiadująca, infrastruktura miejska również wymagała istotnych zmian i przebudowy. Mówiąc uczciwie, ten zakres prac ani miasto, ani, ani my na tamtym etapie przetargu nie, jakby nie wyobrażaliśmy sobie skali skali zadań, które będą do zrealizowania, bowiem sama realizacja tunelu, jak również realizacja tych obiektów w sytuacji, w której miasto Sopot jest to, ta część miasta jest zlokalizowana bardzo blisko morza, poziom wody gruntowej jest bardzo wysoki, w związku z tym warunki realizacji z koniecznością odwodnienia tych, tych obszarów toku realizacji, no, miał istotny wpływ w ogóle na, na, na sytuację sąsiadujących obiektów, a również infrastruktury. Ta infrastruktura była jeszcze przedwojenna, w związku z tym to był taki naprawdę pierwsza bardzo poważna ingerencja w infrastrukturę miejską. Rzeczywiście ten element, temu elementowi musieliśmy poświęcić sporo uwagi i ten element miał również istotny na wzrost kosztów przedsięwzięcia. Jeżeli mogę prosić o kolejny slajd, myślę, że to Myślę, że to jest warte przypomnienia dla tych z Państwa, którzy znają Sopot od dawna. Kilka zdjęć z tego, jak Sopot wyglądał przed rewitalizacją. Dlaczego ten pomysł na rewitalizację stał się konieczny? To rzeczywiście wcześniej był to tak naprawdę pozostałości, pozostałości tego, co udało się w jakiejś formie zachować po okresie wojennym, o takim charakterze no, standardu i, że tak powiem, nie, nie, niekoniecznie, że tak powiem, przydatnej funkcjonalności. Tak to rzeczywiście wyglądało. Tutaj warto pokazać, że no, po prawej stronie na górnym zdjęciu widać przejście dla pieszych w ciągu ulic Powstańców Warszawy, które potem zostało i teraz zostało zastąpione tunelem. Ja wiem, że wielu, wielu było takich z Państwa, którzy uważali, że to straszne, że ten tunel powstał, bo, bo to było miejsce, gdzie można było się pokazać e, dobrymi samochodami, jeżdżąc po tym właśnie przejściu. Jak Sopot zawsze miał tę taką e, magnes przy, przyciągający, przy, przyciągający wszystkich do Sopotu i rzeczywiście to było takie miejsce, gdzie można było się pokazać. No myśmy się niestety przyczynili do tego, że, że powstał tunel i już przejście zostało zlikwidowane. Teraz kilka zdjęć kolejny, na kolejnym slajdzie, już z okresu budowy, pokazujące, jak jakby te puste miejsca powoli, powoli się zapewnia, zapełniają. Tutaj przede wszystkim widoczna budowa domu zdrojowego oraz hotelu jako głównych elementów składowych tego, tego projektu. To pokazuje zarówno lokalizację, pokazuje, jak bardzo centralne są to, są to lokalizacje ze względu na położenie wokół tak naprawdę Sopockiego Mola i jak bardzo to wpływa, wpłynął na kolejnym slajdzie, jeśli mogę poprosić, zobaczycie Państwo już gotowe obiekty i tą perspektywę, którą, którą widzieliśmy poprzednio, czyli z perspektywy Sopockiego Mola dzisiaj widać dom zdrojowy i, i hotel. I to rzeczywiście tak, tak funkcjonuje. To tyle, jeżeli chodzi o, o to, co tak naprawdę powstało i co obejmował projekt Centrum, Centrum Sopotu. A teraz jeszcze, jeżeli mogę, na kolejnym slajdzie kilka zdań na temat tego, jakby, jaka była, że tak powiem, czasowa, czasowy harmonogram realizacji tego projektu. W dziewięćdziesiątym ósmym miasto zdecydowało się na realizację, w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku myśmy zostali wykupowani czy wybrani jako deweloper projektu. dwa tysiące jeden, dwa tysiące trzy to jest przede wszystkim realizacja prac projektowych i przygotowawczych, czyli i strukturyzacja finansowania, i pozyskanie partnerów operacyjnych, i prace projektowe, które, jak już wspomniałam, jakby <clears throat> zawierały znacznie szerszy zakres ze względu na, na nasz wpływ na infrastrukturę miejską, zawierały znaczny zakres niż pierwotnie przy, przewidywaliśmy. dwa tysiące piąty to jest przystąpienie pozostałych partnerów do projektu, wtedy kiedy tak naprawdę wszystkie aspekty i wszystkie decyzje zostały już podjęte. I dwa tysiące, od, począwszy od dwa tysiące szóstego roku do dwa tysiące dziewiątego, dziesiątego realizacja, ponieważ one były realizowane w pewnej sekwencji, to tak naprawdę ostatnie obiekty zostały oddane do użytku w dwa tysiące dziesiątym roku, a w dwa tysiące trzynastym miasto ostatecznie ruszyło projekt, wyszło z tego projektu poprzez umorzenie swoich udziałów. Ja mogę poproszę o kolejny slajd. Tak, i teraz parę zdań na temat tego, jak ten projekt był realizowany. No więc projekt był oparty o, na ówczesne czasy nie obowiązywały dzisiaj specjalne przepisy dotyczące, czy ustawa o, o partnerstwie publiczno-prywatnym, czy też o, o, o koncesjach. Tam w tym czasie projekt został oparty wyłącznie o kodeks cywilny oraz ustawę o gospodarce nieruchomościami i został skonstruowany no, tak, jak jakby podobnie się dzisiaj konstruuje tego, tego rodzaju projekty z przewidzianą realiza-, realizacją projektu poprzez celową, Czym, tak jak powiedziałam, wiele elementów tego projektu było definiowanych w trakcie jego realizacji, bowiem pewne zagadnienia nie sposób było przewidzieć na etapie wstępnym. Miasto wyobraziło sobie, co chciałoby uzyskać, ale raczej stworzyło ramy do ich definiowania w przyszłości, niż narzuciło bardzo sztywne, sztywne wymogi czy parametry realizacji tego projektu. W związku z tym ten podział zadań i ryzyk był na ówczesny czas nie, nie do, niedoprecyzowany i to było jakby procesem dodefiniowania w całym procesie realizacji projektu. Miasto Sopot i N D I założyły pewną spółkę, to stało się już na samym początku po wyborze naszym na dewelopera, po to, żeby już wszystkie decyzje administracyjne były uzyskiwane przez spółkę. N D I przez te lata przeprowadziło cały proces uzgodnień, prac przygotowawczych, uzgodnień, finansowania, struktury i to wszystko odbywało się w takiej bardzo ścisłej interakcji z miastem, po to, żeby wszystkie decyzje były jakby pozwalały na osiągnięcie kolejnego, kolejnego etapu. Spółka Centrum Haffnera była jedną ze spółek powołanych dla realizacji tego projektu, dlatego że potem w toku strukturyzacji finansowania okazało się, że ze względu na wielofunkcyjność tego projektu konieczne jest rozbudowanie tej struktury i powołanie spółek celowych dla poszczególnych elementów składowych tego projektu, co wiązało się z tym, że do każdy, każdy z tych elementów składowych miał trochę inną strukturę finansowania ze względu na swoją specyfikę, inaczej finansowany był hotel, inaczej centrum komercyjne, inaczej obiekt, obiekt mieszkalny. W związku z tym ta struktura została rozbudowana i Centrum Haffnera tak naprawdę pozostało w jakimś sensie spółką holdingową w tym procesie. I tak jak już wspomniałam, w dwa tysiące trzynastym roku miasto ostatecznie opuściło projekt i umorzyło swoje udziały, w zamian za to otrzymały prawo, miastu zostały sprzedane tytuł własności do lokalu użytkowego i, i prawo nakłady na, na, na tunel i, i tak naprawdę infrastrukturę, bo w efekcie oczywiście infrastruktura służy nie tylko projektowi, ale przede wszystkim miastu i przez miasto jest na bieżąco yy, zarządzana. Jeżeli mogę prosić o kolejny slajd. I teraz korzyści. Myślę, że to jest istotne. Ta perspektywa już jest nam znana, dlatego że projekt ma swoją historię i jesteśmy w roku dwa tysiące dwudziestym. Od ponad dziesięciu lat funkcjonuje. I myślę, że zarówno z perspektywy prywatnego, jak i miasta, ale także nas jako, jako Sopocian. Możemy powiedzieć, że projekt po pierwsze wrósł w to miasto i niewątpliwie wytworzył pewną aurę wokół siebie, zainteresowanie, pewien nowy, nowy walor, nową jakość, która, która ma jakby szerokie spektrum oddziaływania. Po pierwsze pojawiły się możliwości realizacji tutaj w Sopocie znacznie większej ilości imprez, choćby o charakterze kongresowym, kulturalnym, bowiem pojawiły się powierzchnie o standardzie, który jakby jest w stanie spełnić wymagania i oczekiwania nawet najbardziej, że tak powiem, wymagających, wymagających klientów. I w tym sensie otworzyliśmy się na, na, nowe, na nowe możliwości. Nastąpiło też wydłużenie sezonu turystycznego, bowiem do tej pory w wczesnym czasie Sopot był przede wszystkim miastem turystycznym, teraz okazał się mogącym gościć imprezy o charakterze biznesowym. Znowu chociażby Centrum Kongresowe gości bardzo często imprezy, imprezy, imprezy o charakterze kongresowym, w zasadzie poza sezonem. Również zdarza się w sezonie, ale przede wszystkim poza sezonem turystycznym, co ma niezwykłe znaczenie dla funkcjonowania miasta. Pojawiło się oczywiście mnóstwo, że tak powiem, dodatkowych miejsc pracy. Tutaj wspominamy o sześciuset nowych miejscach pracy w samym kompleksie, ale myślę, że istotne znaczenie ma to, że oddział, poprzez swoje oddziaływanie na, na całe miasto, tak naprawdę ten, ten, ten wymiar jest znacznie szerszy, co znajduje też swoje odzwierciedlenie w statystykach, o które, które Państwu za chwilę przedstawię. To, co, to, co było też istotne tego projektu, to to, że ważnym elementem, na którym kładło nacisk, było pojawienie się powierzchni parkingowych właśnie tutaj w Dolnym Sopocie, co służy zarówno projektowi, jak i szeroko pojętym, że tak powiem, kręgu publiki i, i, i turystów, którzy przyjeżdżają tutaj do Sopotu i, i jakby myślę, że jakkolwiek z perspektywy dnia dzisiejszego często obserwuję korki i, i, i problemy z miejscami parkingowymi w Sopocie, to one są nieporównywalne do, do, do jakichkolwiek innych, innych miast. Ja myślę, że to, co, to, co my obserwujemy wspólnie również, to jest to, że ten projekt stał się inspiracją, takim powodem do tego, żeby realizować kolejne, kolejne przedsięwzięcia w, w Sopocie.
I to zarówno te prywatne, bo pojawiły się i nowe pensjonaty, i nowe hotele, i nowe przedsięwzięcia, i mnóstwo nowych pomysłów restauracyjno-klubowych, uatrakcyjniających oferty Sopotu, ale również myślę, że było inspiracją dla samego miasta do tego, żeby przedsięwziąć czy podjąć nowe, nowe pomysły na projekty publiczno-prywatne, w tym na przykład przebudowa, przebudowa dworca Sopockiego, który też w tej formule został zrealizowany. Powstało, jeżeli mogę prosić też jeszcze kolejny slajd, który tutaj myślę, to już jest jeden, jest to ostatni, ale, ale myślę, że istotny. To, o czym wspomniałam, ten impuls inwestycyjny, on, ponieważ ten okres początku to jest rok dwa tysiące szósty, więc pozwoliliśmy sobie tutaj na, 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 na takie zaprezentowanie danych gusowskich z lat dwa tysiące piątym do dwa tysiące osiemnastego, pokazujące, jak bardzo Sopot się zmienił w tym czasie. I teraz oczywiście ja tutaj nie chciałabym przypisywać wszystkich tych zmian temu projektowi, bo myślę, że mogłoby być to nadużycie, ale, ale można sobie powiedzieć, odpowiedzieć na pytanie, czy gdyby tego projektu nie było, czy, te, czy ten impuls byłby rzeczywiście, rzeczywiście tak istotny. Myślę, że wszyscy, którzy przyjeżdżają, wszyscy mieszkańcy Sopotu, ale wszyscy, którzy przyjeżdżają też do Sopotu, zauważają, że, że Sopot nieustająco jest w awangardzie miast, które ciągle się zmieniają, oferują coś nowego, uatrakcyjniają swoją ofertę i, i ciągle, ciągle są, że tak powiem, atrakcyjnym magnesem dla, dla odwiedzających. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo za tą obszerną prezentację, pokazującą tak naprawdę całościowy projekt, który też już jest zrealizowany i widzimy jego takie bardziej długofalowe skutki.
Tak, ale jeśli można zadać pytanie, myślę, że chętnie dowiedzielibyśmy się, wy jako firma, która tak naprawdę jest, prawda, z Sopotu, ale jest przecież dużą firmą, czy te doświadczenia, które nabyliście przy tym projekcie sopockim, procentują wam gdzie indziej?
Oddziaływania.
Czy macie jakieś inne projekty partnerstwa publiczno-prywatnego albo o podobnym charakterze w Polsce, czy może za granicą?
Znaczy, <clears throat> może nie są to takie stricte projekty publiczno-prywatne, chociaż nie ukrywam, że doświadczenie sopockie przede wszystkim nas zachęciło do tego, żeby te tego rodzaju projekty realizować. I staramy się w tej chwili uczestniczyć bardzo intensywnie w różnego rodzaju przedsięwzięciach, które są inicjowane w zakresie partnerstwa publiczno-prywatnego i staramy się ten, ten, ten obszar rynku bardzo istotnie obserwować. Jednym z takich naszych drugich projektów, drugim projektem bardzo, bardzo charakterystycznym, choć trochę z innej branży jest, jest projekt budowy koncesyjnego odcinka autostrady A jeden Gdańsk-Toruń, który zrealizowaliśmy i który tak naprawdę jest przedsięwzięciem publiczno-prywatnym, choć o innym charakterze. My mieliśmy też okazję i myślę, że warto tu wspomnieć, na taką relację publiczną, do, do pewnego stopnia publiczno-prywatną w Sopocie, przepraszam, w Poznaniu, panie prezydencie, bo, bo, bo tam realizowaliśmy również tak, wspólnie projekt, wspólnie projekt budowy hotelu Sheraton Poznań i, i to jest quasi podobne przedsięwzięcie, choć oczywiście trochę inaczej ustrukturyzowane, ale, ale tak, my czerpiemy z takich doświadczeń, my czerpiemy właśnie z takiego doświadczenia jak, jak Poznań, jak Sopot.
To pamiętam.
Podobny projekt zrealizowaliśmy w Krakowie, również projekt hotelu Sheraton, choć tam partnera publicznego nie mieliśmy, ale powiedziałabym tak, funkcjonowanie, realizowanie tego typu przedsięwzięć deweloperskich, bo to w istocie jest przedsięwzięcie deweloperskie w przestrzeni miejskiej, zawsze wiąże się z jakąś koniecznością współdziałania i to przejście przez proces realizacji wspólnego przedsięwzięcia z partnerem publicznym jest zawsze procentuje tą wiedzą, którą daje się wykorzystać w innych projektach.
To ja pozwolę sobie w tym kontekście zadać jeszcze jedno pytanie. Wracając do Sopotu, czy e, mieliście jakieś doświadczenia w bezpośrednich kontaktach, nie tylko z władzami jako urzędnikami czy waszym partnerem, ale tym partnerem, który umowy co prawda nie podpisał, tylko podpisywano w jego imieniu, czyli z mieszkańcami. Czy to jest też jakieś ciekawe doświadczenie, bo wiem, że wiele firm tego się bardzo obawia.
Szczególnie, że <clears throat> tak jak pani prezes powiedziała, no jest to działanie w przestrzeni miejskiej i to w samym centrum, więc jest to taki temat, który, no można by powiedzieć, porusza e, mieszkańców.
To prawda i ten, ten aspekt, jakkolwiek o nim nie wspomniałam, był bardzo istotną częścią tego projektu. Podobnie jak projekt w Poznaniu, gdzie tak naprawdę jeszcze na większą skalę musieliśmy sobie z tym problemem poradzić. Tutaj mieliśmy do czynienia i to, to trzeba też wyraźnie powiedzieć, że ten, te, te nieruchomości, które były przeznaczone do projektu, miały swoje, że tak powiem, zaszłości również w postaci właścicieli albo lokali bądź użytkowników lokali, którzy, no, że tak powiem, w wyniku realizacji tego projektu tracili, tracili to swoje prawo do lokalu i w związku z tym należało z nimi uzgodnić warunki przeniesienia, relokacji, pozyskania dla nich zastępczych i tak dalej. Ten, ten, ten element w interakcji z mieszkańcami był bardzo istotny. Tutaj muszę powiedzieć, że w obu przypadkach, bo i w Poznaniu, i w Sopocie udało nam się to przeprowadzić, myślę, że w sposób niezauważalny dla, dla wszystkich, bo, bo ostatecznie udało się to w sposób bardzo, bardzo, powiedziałabym, przyjazny i w tak zwanej dobrej współpracy z mieszkańcami i miastem to przeprowadzić. Tutaj, tak jak mówię, ta interakcja jest różna, bo to dotyczy zarówno lokali posiadanych przez, czy użytkowanych przez właścicieli, ale też ingerowania w ich obiekty, ingerowania w infrastrukturę, utrudnień związane z realizacją, konieczność zabezpieczenia tych obiektów w toku realizacji. Także tej interakcji było rzeczywiście bardzo dużo. Szczęśliwie wszystko się udało przeprowadzić bez większych zgrzytów.
Pani prezes, bardzo dziękujemy. Myślę, że to też jest przesłanie dla wielu inwestorów prywatnych, że można się podejmować także bezpośredniego kontaktu z mieszkańcami i że choć wszyscy się go boimy i wydaje nam się, że to podmiot publiczny radzi sobie z tym lepiej, to w praktyce okazuje się, że często to podmiot prywatny radzi sobie z tymi kontaktami lepiej.
No właśnie, to też pokazuje to, to ostatnie, ten ostatni aspekt, który pani prezes potwierdziła w swoim doświadczeniu, pokazuje też niejako taką klamrą, że w sierpcu też był ten wymiar, jak pytaliśmy się o podsumowanie tego, jak bardzo ważny jest dialog i tak naprawdę właśnie ten wymiar szeroko rozumianej współpracy i rozmawiania, co przekłada się tak naprawdę na dobrą jakość i wyniki.